Po zakończeniu podróży motocyklowej po Ha Giang Loop zostawiłem motocykl w Hanoi i pojechałem na wyspę Cat Ba. Tego poranka wybraliśmy się wraz z kilkoma znajomymi na jednodniowy rejs po zatoce Lana Bay.
O, jaka zimna. No to moi drodzy, czas zobaczyć Wietnam od tej takiej troszeczkę bardziej turystycznej strony. Udało nam się wspiąć na jeden z najcięższych szczytów w całym Wietnamie. Tylko nam, nikomu innemu, bo wcale nie ma tutaj z nami tysiąca innych ludzi, którzy też się wspinają. Wyspa, na której jesteśmy, nazywa się Monkey Island, czyli wyspa małp. I jak byliśmy na dole, to sobie zażartowałem, że mam nadzieję, że naprawdę zobaczymy te małpy, a to nie chodzi o to, że my będziemy wspinali się jak małpy. No i teraz nie do końca wiem, jaki jest powód, dla którego ona jest tak nazwana, ponieważ po pierwsze faktycznie wspinaliśmy się jak małpy, a żadnych małp tu nie widać i nie słychać, a po drugie dziewięćdziesiąt procent osób tutaj to Polacy, więc być może Monkey Island oznacza nosacze sundyjskie.
Po zejściu na dół okazało się, że byłem w błędzie. Monkey Island faktycznie była zamieszkana przez małpy. Małpy, które były drażnione przez delikatnie podpitych wietnamskich turystów. Świetny pomysł. W szczególności biorąc pod uwagę fakt, że Wietnam jest regionem bardzo wysokiego ryzyka zakażenia praktycznie nieuleczalnym wirusem wścieklizny.
Ciekaw jestem, czy ktoś ze stałych widzów kanału będzie kojarzył, w którym vlogu się już wcześniej pojawiły dzikie małpy, a dokładniej małpa, która nie pozwalała chłopcu przejść przez most. Małpy mnie trochę przerażają, w sensie ich podobieństwo do ludzi, przeciwstawny kciuk, to jak one się zachowują, to jak one jedzą i to jak korzystają ze swoich dłoni. I to są mega wredne zwierzęta, tak generalnie. Ale i tak nie powinno się ich sypać piachem i przed nimi uciekać, wydaje mi się, że to nie jest spoko. No i pewnie dlatego są wredne, bo ludzie obsypują piachem i uciekają. Też byłbym wredny.
Kolejne godziny spędziliśmy na pływaniu po zatoce, podczas którego mogliśmy podziwiać przepiękne widoki. Głównie były to wapienne słupy, z powodu których zasłynęła ta zatoka. Oprócz tego ogromne wrażenie robiły również pływające wioski rybackie. Jednym z punktów naszej wycieczki była wyprawa kajakowa, podczas której mogliśmy na własną rękę zapuścić się pomiędzy wapienne wysepki.
Teraz sobie po prostu przez godzinę tutaj pływamy, jest naprawdę ciepła, przejrzysta woda, a pogoda jest naprawdę bardzo fajna, bo nie ma słońca, jest tak ze dwadzieścia osiem stopni może. Tutaj mamy jakąś jaskinię, do której sobie zaraz wpłyniemy, no i tak wygląda życie. Tak jak nie jestem fanem zorganizowanych wycieczek, to ta mi się bardzo podoba, a poza tym to jest jedyna opcja, żeby to zwiedzać. Można byłoby oczywiście sobie zorganizować prywatnego tura po tych wszystkich miejscach, ale to wtedy było, kosztowałoby jakieś gigantyczne pieniądze, a ta wycieczka kosztowała nas ze wszystkim, z obiadem, który zaraz będziemy mieli i tak dalej, i tak dalej, trzysta pięćdziesiąt tysięcy dongów. Jest już piętnasta trzydzieści, a to oznacza, że od jakichś sześciu i pół godziny mamy całego tego tripa. No i po tych kajakach był po prostu obiadek, całkiem smaczny nawet, do tego jakieś piwko. I ciekawy jest temat z tymi wioskami tych rybaków. Mi się wydawało, że to jest po prostu jakieś miejsce, gdzie ci wszyscy ludzie łowią ryby i są w pracy, że też się tak wyrażę, ale patrząc na takie budynki jak ten, no to to jest po prostu pływający na wodzie dom. Tam jest telewizor, tam sobie dzieci biegają, psy i tak dalej. Kotwicę typ schował. Ciekaw jestem, jak, jak to jest żyć w takim miejscu. Oczywiście wiadomo, no przemieszczasz się wszędzie łodzią i w ogóle. Wydaje mi się, że cały trip był warty tego. Pogoda jest jaka jest, ale ci, którzy śledzą moje vlogi, dobrze wiedzą, że odkąd jestem w Azji Południowo-Wschodniej, to przez większość czasu jest pochmurno albo jest bardzo zasmołkowana pogoda, jest, jest ogromny smog, a tutaj jest po prostu jedno i drugie, więc wszystko jest takie delikatnie troszeczkę zadymione, zamglone z tyłu, ale e, jest to też plus, ponieważ teraz są ogromne upały już nawet w północnej części Wietnamu i temperatura w Hanoi, która jest bardzo blisko stąd, dochodziła niedawno do prawie czterdziestu stopni, więc ja zdecydowanie wolę takie dwadzieścia osiem stopni i pochmurną pogodę niż słońce, które by mnie paliło. To, co my dzisiaj zrobiliśmy, to jest taka opcja mniej turystyczna, ponieważ to wszystko, co tutaj widzicie i cały ten teren nazywa się Lana Bay, a to takie najbardziej turystyczne miejsce to jest Halong Bay i to Halong Bay jest podobno naprawdę tak oblegane przez turystów, że tych łódek to widzicie setki na horyzoncie non-stop, a dzisiaj, no pomimo tego, że trochę ludzi było, no to nie były to jakieś takie masakryczne tłumy, więc nie wiem, no mi każdy doradzał właśnie, żeby polecieć do tego Lana Bay, bo jest mniej turystycznie, jest dużo lepiej cenowo w Cat Bie i tak dalej, i tak dalej, więc tutaj macie te wioski tych rybaków i w sumie co wam mogę jeszcze pokazać, no. Tak ten dzień dzisiaj wyglądał, jak, jak na razie.
Chwilę przed tym, jak zeszliśmy z łódki, odezwał się do mnie mój znajomy, którego poszukiwaliśmy, bo nie wiem, czy będziecie kojarzyli, bo to już minie trochę czasu, zanim się pojawi ten vlog. Ale zrobiliśmy małą aferę wczoraj w internecie i zaczęliśmy szukać znajomych, których poznaliśmy w Laosie i którzy zniknęli nam z radaru na ponad dwa tygodnie. Umieściliśmy post na Reddicie. W ciągu dwudziestu czterech godzin wrzuciło go na główną ponad tam trzy tysiące osiemset osób. Chyba pojawiło się ponad dwieście komentarzy, bo po prostu nie wiedzieliśmy, co się z nimi dzieje. Zero kontaktu na WhatsAppie, zero kontaktu w ogóle żadnego telefonicznego, nikt się z nich nie odzywał, w sensie z tej dwójki. No i na szczęście właśnie się odezwali, żyją, jest wszystko ok. Mieli duże problemy w Kambodży, ponieważ ukradli im telefony, ukradli im portfele. A możecie sobie wyobrazić, jak to musi twoje życie wyglądać, jak jesteś w Kambodży i nie masz ze sobą nic. Ale niesamowite jest to, że w ciągu dwudziestu czterech godzin pisało do mnie na WhatsAppie kilka osób, które mówiły: tak, widziałem ich tu i tu, wtedy i wtedy. Poznaliśmy się trzy miesiące temu w Wietnamie, znam jego nazwisko, poznałem ją w Birmie pół roku temu, znam jej nazwisko i tak dalej. I po prostu zebraliśmy razem do kupy informacje z jakimiś ludźmi w internecie i mieliśmy ich dane, wiedzieliśmy, gdzie mieli jechać, wiedzieliśmy, gdzie ostatnio byli i tak dalej, i tak dalej. I to jest naprawdę niesamowite i zarazem przerażające, jak potężny jest internet, że my odezwaliśmy się do jakichś ludzi z internetu i ci ludzie z internetu w ciągu dwudziestu czterech godzin bardzo pomogli nam określić ich dokładne dane, ich przybliżoną lokalizację, ich plany i tak dalej. To jest, to jest, to jest naprawdę hardcore. Wszystko skończyło się dobrze. Przez chwilę zastanawialiśmy się, czy troszeczkę nie panikujemy za bardzo z tymi ambasadami, Redditem i tak dalej, bo to już naprawdę się zrobiło takie duże, ale z drugiej strony myślę, że ja chciałbym, że jeżeli ja bym zniknął na dwa tygodnie i się do nikogo nie odzywał, to, to żeby ktoś zrobił to dla mnie. No. Jutro się rozdzielam z ekipą, która siedzi tam, ponieważ znowu jedziemy w różne strony. Niektórzy wracają do Polski, niektórzy jadą sobie gdzieś na północ, a ja jadę na południe, ponieważ jak wiecie, kupiłem bilety sobie na połowę maja, a to oznacza, że zostały mi w Azji jeszcze, no niecały miesiąc mi został i chcę jeszcze być z tydzień w Tajlandii, więc no ze dwa tygodnie jeszcze będę w Wietnamie i wydaje mi się, że teraz to będę chyba już podróżował pociągami, autobusami i tak dalej, bo mam mało czasu, żeby pojechać na południe Wietnamu. Dobra, idę tam do nich, bo głodny już jestem jak, jak smok.
What do dragons eat, anyway?
Wydawało mi się, że zamówiłem coś małego i że to będą nudle z y, jakimś mięsem, a się okazało, że wygląda to dosyć potężnie. Nazywa się Kebab Rice Noodles. I wiecie, jak są sajgonki po angielsku? Spring rolls. Nawet spring, spring rolls są nawet. Mmm. Gorące strasznie. W każdym razie ładnie wygląda, co?
Wychodzi na to, że nasz kelner właśnie się szkoli na barmana. Całkiem nieźle mu idzie. A ta cała Cat Ba to troszeczkę taki chyba wietnamski Sopot delikatnie. Wczoraj, e, jako że była sobota, na mieście był naprawdę tłum ludzi. Wszyscy oczywiście mocno podpici. Oni tam mają jakieś takie molo. Jak poszliśmy na to molo, to po prostu ludzie, Wietnam, bo to Wietnamczycy z reguły byli, to po prostu rzucili się na nas, była kolejka, żeby sobie z nami foty robić. Co zresztą prawdopodobnie widzieliście na Instagramie. A jak nie śledzicie mnie na Instagramie, to nie wiecie, co się u mnie dzieje przez większość czasu, a wiecie tylko wtedy, kiedy mam kamerę w ręku. Wtedy słabo z waszej strony. Więc e, wiecie, to nie jest teraz wysoki sezon turystyczny w Wietnamie dla, dla zagraniczniaków, e, więc, więc z reguły nawet jeżeli jeździcie do jakichś takich popularnych miejscówek, no to z reguły macie właśnie wszędzie Wietnamczyków, tak jak tutaj za mną. Mam chyba jakiś problem z zatokami. Jak ktoś wam, jak ktoś może mi poradzić, jak mogę sobie z tym poradzić, to będzie mi bardzo miło. Już dzisiaj czuję, cały dzień mnie boli łeb, po prostu zatkany nos, a jak się schylam, to po prostu czuję takie ciśnienie tutaj, że, że zaraz wylecę w powietrze. Więc słabo, moi drodzy, słabo. A Cat Ba nocą wygląda tak. Macie jakieś świecące się ronda, macie jakieś świecące się drzewka. Tak całkiem fajnie. Troszkę wygląda na taki świąteczny klimat, z tym, że jest e, kwiecień. Idziemy na masaż. I bardzo fajnie, bo ostatnio masa- na masażu byłem w Tajlandii. Dwa miesiące temu. Jezu, jak ten czas leci. Mam ze sobą jakieś osiem złotych w gotówce, więc postanowiliśmy, że pójdziemy do bankomatu, ale jest out of service. Ale dlaczego mielibyśmy się przejmować? Przecież na pewno jest gdzieś drugi bank- bankomat blisko. Na przykład tu. Więc mam nadzieję, że uda nam się znaleźć jakiś inny, bo trochę przypał. Ojeju, jeju, jaki piesek słodki. Yes, yes, please. Kupiliśmy właśnie sobie bilety i pomyślałem, że fajnie, żebym wam powiedział, jak wygląda kupowanie biletów w Azji. Oczywiście możecie je sobie kupić gdzieś tam przez internet, są jakieś strony twelve Go to Asia i tak dalej, ale z reguły te bilety są dużo droższe niż te, które możecie dostać na mieście. Ale będąc na mieście, to też nie jest tak, że wchodzicie do pierwszego lepszego miejsca, mówicie chcemy bilety i sobie kupujecie. Znaczy możecie to tak zrobić, ale na przykład ja chcę jutro pojechać z Cat By do Ninh Binh i u mnie w hotelu te bilety kosztują trzysta siedemdziesiąt tysięcy dongów, a tutaj u tej pani kosztują dwieście siedemdziesiąt tysięcy dongów. No to to jest osiemnaście złotych różnicy, więc no to już jest troszeczkę kasy. Tak samo nawet ta wycieczka, którą dzisiaj mieliśmy. W jednym miejscu chcieli za nią pięćset pięćdziesiąt tysięcy, poszukaliśmy kawałek i znaleźliśmy dokładnie to samo za trzysta pięćdziesiąt tysięcy. I z reguły jest tak, że po prostu mówicie, gdzie, w jakim hotelu, hostelu mieszkacie i oni was odbierają.
I tutaj te godziny odjazdu tych autobusów są bardzo elastyczne, bo wy sobie bukujecie autobus i macie napisane, że autobus jedzie tam, nie wiem, od dwunastej do, do osiemnastej załóżmy, ale to jest tak, że oni mniej więcej między dwunastą a dwunastą trzydzieści przyjadą do was po, e, przyjadą po was do hotelu, zawiozą was na jakąś tam stację autobusową i ten autobus tam odjedzie, wiadomo, między tam dwunastą czterdzieści a pierwszą dwadzieścia, więc tutaj nie można się kompletnie spinać, jeżeli o to chodzi, bo tu jest takie wszystko bardzo elastyczne. Warto się popytać, bo po prostu naprawdę można oszczędzić po trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt procent w porównaniu do tego, co jest w internetach, a dostajecie dokładnie, dokładnie ten sam serwis. Idziemy na masaż. Bartek mi pożycza pieniądze, bo bankomaty nie działają. A właśnie, ja nawet nie zapłaciłem teraz tej pani, tylko zapłacę kierowcy jutro, dlatego że no nie mam kasy, bo bankomaty. Wziąłem full body massage, dlatego że chłopak jeszcze tam ma jakieś sprawy do załatwienia, a ja nie mam, więc ja mam godzinę czasu. Jestem, jestem naprawdę podekscytowany, bo kurde, to jest, to jest naprawdę niesamowite uczucie i to jest takie fajne, że to jest tutaj takie tanie. No ja wiem, że to podejrzanie wygląda, wchodzisz gdzieś na górę, gdzieś do jakiegoś pomieszczenia, gdzie jest pogaszone światło, ale uwierzcie mi, to są zwykłe takie prawdziwe, profesjonalne masaże, a nie jakieś, wiecie, rzeczy. Nie jestem żadnym specjalistą od masaży, powiem nawet więcej. Miałem taki masaż czysto relaksacyjny trzy razy w życiu, dwa razy w Tajlandii dwa miesiące temu i teraz ten w Wietnamie. I powiem wam szczerze, że ten wietnamski podobał mi się chyba najmniej. Wynika to z tego, że ta kobieta była taka dosyć delikatna i to było takie, ja nie, nie wiem w sumie co to było. To nie, to nie był ten taki, wiecie, tajski f***, że też się tak wyrażę, gdzie po prostu masz jakąś starszą tajkę, która zaczyna, no nie wiem jak to opisać, no mam wrażenie, że te tajki to po prostu lepiej czuły. Wynika to może po prostu z tego, że w Tajlandii jest chyba mm, jak gdyby bardziej popularna kultura masażu, która jest generalnie popularna w krajach azjatyckich, bo na przykład ta dziewczyna z Indonezji, która dzisiaj z nami była, mówiła, że w Indonezji też jest tak, że tam jesteś szczęśliwy, idź na masaż, jesteś smutny, idź na masaż, pomoże, jesteś chory, idź na masaż. Ale nie wiem, jak jest z Wietnamem, no wydaje mi się, że tu jest to troszeczkę mniej, mniej popularne. Głowa nadal mnie boli, muszę coś zrobić z tymi zatokami, ja się nie nadaję do życia, po prostu czuję, jakbym tutaj była taka wielka kulka, która po prostu mi pęcznieje i, i mi wszystko pęka głowa. Jakąś aptekę muszę znaleźć, ale to nie jest ważne. Oprowadzę was po centrum, centrum, centrum rzeczy w Cat Bie, które się dzieją. Zrobię to tak, że będzie widać moją twarz, bo nie chce mi się przytulać do mikrofonu, żebyście mnie słyszeli. Tam macie molo. Tu mamy wejście do molo w Cat Bie. Tu mamy wejście do molo w Cat Bie w wersji większej. Tu mamy fontanny, które nie działają. A tam mamy różne kolorowe świecidełka. I wydaje mi się, że to jest, to jest wszystko, co tu jest do roboty. Tam są jakieś Kluby, bary i tak dalej, ale to dla tych młodych podróżników, którzy chcą się bawić, poimprezować, poznać nowych ludzi, a nie dla starych dwudziestoośmioletnich pryków, którzy mają dosyć wszystkiego już. <laughs> Tak się czuję czasami. W sumie to coraz częściej, dlatego wracam do Polski niedługo. Nie wiem, co się dzieje z chłopakami. Muszę ich zlokalizować, bo z jakiegoś powodu wzięli krótsze masaże niż ja i gdzieś poszli. Zaraz, zaraz się dowiemy, co robią. Właśnie się mocno zdziwiłem, bo chciałem kupić ibuprofen i za taki mały listek ibuprofenu dziesięć tabletek, czterysta, kobieta ode mnie chciała sto osiemdziesiąt tysięcy dongów, czyli tyle, co zapłaciłem za ten masaż cały. Nie spodziewałem się, że tutaj leki przeciwbólowe będą takie drogie. No cóż, nie mam kasy, bo nie było bankomatu, więc będę musiał jakoś przeżyć. Jaka winda na bogato. Ciekawe, jak pokój będzie wyglądał, bo winda wygląda, jakbym kurde w jakimś Marriotcie był. No i już wszystko jasne, co chłopaki robią po nocach, no. Kibel muszę zobaczyć, bo to jest wyznacznik dobrego pokoju w hotelu. Winda jest nieadekwatna do stanu pokoju. Chcecie posłuchać muzyki już i żebym przestał vlogować? O nie, puścili muzykę. Chowam się, chowam się w kiblu, żeby nie było jej słychać. No nie, nie wierzę po prostu, nie wierzę jakie... Dobra, to kończę tego vloga, bo muzyka leci i zaraz mi zablokują kanał na YouTubie. To było na tyle, tak wygląda mój dzień w Wietnamie. Mam nadzieję, że kolejne będą wyglądały fajniej. Ten też był fajny, ale zawsze może być lepiej, yo. Tak mnie łeb boli, że po prostu czuję się, jakbym był na, na innej planecie. Ale cieszę się, że moi znajomi się odnaleźli. Trochę się martwiłem. Ciekawe jak z kotami. Tego też się muszę dowiedzieć, ale to jutro. Na razie, trzymajcie się, cześć.